Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
Wejdź na inpuris.com.pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.
W kontekście przesłuchania ministra Ziobry naszym gościem w studiu Jakub Pilarek, dziennikarz Radio WNET. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Łukaszu.
No dobrze, to proszę powiedzieć, co się właściwie wydarzyło. Zacznijmy od tego poranka, od tego, że Zbigniew Ziobro nie stawił się po raz pierwszy. To była dziewiąta próba przesłuchania, czy rozmowy ze Zbigniewem Ziobro. Próba udana. Zbigniew Ziobro, politycy PiS-u twierdzą, komisja jest nielegalna, nie powinna funkcjonować. Mimo to część polityków rozmawiała, zeznawała, jak zwał, tak zwał. Jest to spór semantyczny, spór prawny również, to jest tylko semantyka i polityka.
Nie, no to jest spór prawny. Przypomnijmy, że 10 września ubiegłego roku Trybunał Konstytucyjny orzekł, że artykuł 2 uchwały powołującej komisję jest sprzeczny z konstytucją. To warto przypomnieć, o co tu chodzi, bo to tak teraz tak się o tym mówi hasłowo, tak, że tam Trybunał, już nikt nie pamięta, o co chodzi. Otóż Trybunał orzekł, że ten przepis jest niezgodny z konstytucją z takiego powodu nietypowego, mianowicie, że kiedy uchwałę uchwalano, to w składzie Sejmu nie było posłów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, bo była cała ta awantura o ich immunitet, tak? Oni wtedy, ja już nie pamiętam szczerze mówiąc chronologii, czy oni wtedy przebywali w zakładach karnych, czy byli europosłami. Mi już się to, tego szczerze powiedziawszy nie sprawdziłem, już mi...
Być może, znaczy musieli być wtedy w areszcie tymczasowym.
To znaczy, no oni już, no tak, ale to mniejsza o to. W każdym razie oni byli wyłączeni z tego posiedzenia Sejmu i tylko z tego powodu Trybunał orzekł, że skład Sejmu był nieprawidłowy. Nie w tym sensie, że nie głosowało 460 posłów, bo rzadko kiedy głosują wszyscy, tylko że po prostu pewnym posłom wbrew prawu, tu chodziło o ten kontekst oczywiście łaski prezydenta Andrzeja Dudy, uniemożliwiono im sprawowanie mandatu. Natomiast ten wniosek do Trybunału Konstytucyjnego grupy posłów, wtedy posłów reprezentował w Trybunale obecny szef Kancelarii Prezydenta Zbigniew Bogucki, wniosek posłów dotyczył innych jeszcze aspektów, mianowicie takich, że ta uchwała jest po prostu zbyt szeroka. I Trybunał jakkolwiek orzekł, uchylił tą uchwałę wyłącznie na podstawie tej kwestii mandatu posłów, to w uzasadnieniu zaznaczył, że po prostu wystarczy jeden tak naprawdę powód, żeby uchwałę uchylić, ale pochylił się, tylko nie jak gdyby w tej sentencji, w tym meritum tego orzeczenia, pochylił się nad tymi argumentami i zgodził się z tym, że ta uchwała jest znacznie za szeroka, ten artykuł drugi. A dlaczego? Dlatego, bo tak naprawdę to te sformułowania to są mniej więcej dwie strony takie A4 gęstego druku tych zadań dla komisji, dla komisji do spraw Pegasusa. Z tego wynika, że ona właściwie może sprawdzić wszystko, jeżeli chodzi o działanie Pegasusa.
Cały aspekt działania państwa, różne służby, ABW, CBA, nie wiem, policja, od A do Z,
Czyli to jest rzeczywiście Komisja Śledcza do spraw Pegasusa, konkretnego oprogramowania, konkretnego narzędzia operacyjnego.
ale nie, tak, ale nie określonej sprawy. A przypomnijmy, że artykuł 111 Konstytucji mówi, że Sejm może powołać komisję śledczą do zbadania określonej sprawy. Czy sprawa określona to mogła być na przykład sprawa państwa Brejzów, załóżmy, tak? Albo nie wiem, no sprawa, załóżmy zakup Pegasusa, tak? A tutaj jest wrzucone do jednego worka wszystko i tak naprawdę wszystkie sprawy dotyczące stosowania Pegasusa mogłyby być przez tę komisję przetrzepane. No na jakiej podstawie, tak? Konstytucja mówi o zbadaniu określonej sprawy, a nie zbadaniu wszystkiego. To jest jeden z punktów. Drugi punkt jest taki, że no tu się podnoszą głosy, że Trybunał w ogóle nie miał prawa orzekać w tej sprawie. W tej kategorii spraw, bo to jest uchwała, on bada zgodności rozporządzeń, ustaw i tak dalej. No to jest nieprawda, bo w przeszłości Trybunał, i to złożony z tych takich starych, przyzwoitych, mówię to oczywiście ironicznie, znaczy nie żeby mówić, że ci ludzie są nieprzyzwoici, ale chodzi o to, że tak się sugeruje, że ci, co są teraz, to są nieprzyzwoici, a tamci byli wspaniali, ci sędziowie, na przykład sędzia Stępień bodajże chyba był w jednym ze składów Trybunału, który orzekał w sprawie uchwał dotyczących komisji śledczych, więc to jest po prostu nieprawda, że Trybunał nie ma kompetencji, żeby w tej sprawie orzekać i o tym świadczy praktyka z ubiegłych lat. Jakie tam jeszcze argumenty padały? Ano takie, że komisja śledcza nie ma mocy, zgodnie z prawem, żeby kontrolować orzeczenia sądów. Bo przecież w polskim wymiarze, w polskim systemie prawnym o stosowaniu środków kontroli nadzwyczajnej, środków kontroli operacyjnej decydują sądy. Czyli jeżeli jednym z wątków działania komisji ma być to, czy w ogóle legalnie zakładano komuś te podsłuchy, no to to jest de facto kontrola sądów. Sądy są niezależne i posłowie nie mają takich kompetencji.
Czyli spór prawny jest realny. Jest tak, że strona, że w tym wypadku Zbigniew Ziobro, strona Prawa i Sprawiedliwości ma podstawy prawne, żeby uważać, że to, co się dzieje w tej chwili w Sejmie, no nie dzieje się zgodnie z ustawą o komisjach śledczych, zgodnie z polskim prawodawstwem.
No ma podstawy, bo jest po prostu wyrok TK, który jest ostateczny, zamyka sprawę. To wynika wprost z konstytucji. Oczywiście tamta strona też ma swój argument, że jeśli ja dobrze pamiętam te wytyki, wytyk o byciu dublerem chyba dotyczy sędziego Wyrembaka, jeśli ja dobrze pamiętam, który orzekał w tej sprawie, więc tamta strona twierdzi być może, że to też nie jest wyrok, tak? No ale przypomnijmy choćby opinię Komisji Weneckiej, która stwierdziła, że może i macie w Polsce bałagan w prawie, ale póki go nie naprawicie ustawowo, to wyroki TK są wyrokami TK, więc to jest w ogóle no, <clears throat> tego typu podejście, kwestionowanie wyroku i nieprzyjmowanie go do wiadomości, no jest nawet sprzeczne z taką linią tak uznanego w tym środowisku tutaj Platformy Obywatelskiej ciała, przynajmniej do niedawna, jak Komisja Wenecka.
Także tak, to jest spór prawny i ci ludzie, pani Sroka i pan Zembaczyński i tak dalej, cała ta ekipa, moim zdaniem łamie prawo po prostu, robiąc to co dzisiaj robi, a Zbigniew Ziobro tak naprawdę poszedł im na rękę. Znaczy poszedł im, znaczy nie, źle, wróć, źle powiedziałem.
Poszedł na rękę czy nie? No bo jak rozumiem,
Nie tyle, co poszedł im na rękę, co wykonał taki miły gest wobec nich, że w ogóle zechciał z nimi tak obszernie rozmawiać.
kiedyś Jarosław Kaczyński mówił, dlaczego zeznaje z dobroci serca przed jedną z komisji śledczych w tej kadencji Sejmu.
No tak.
Wielu pułkowników, generałów, generał Kowalski, obecnie wiceszef BBN-u, były szef ABW, profesor Pogonowski, no też właśnie mówili, że to nie jest komisja śledcza, no ale mogę z państwem porozmawiać. Więc widać, że tutaj sprawa prawna schodzi na plan dalszy, kiedy jest do zrobienia uzysk polityczny. No i wydaje się, że Zbigniew Ziobro z tej trybuny, jaką dostał, zrobił użytek.
Tak i chyba dobry użytek, bo on po prostu, no ja zastrzegam, że w pewnym momencie musiałem się wyłączyć z tego słuchania jakoś tak w okolicach godziny 15, więc nie wiem, co się tu działo.
A komisja trwa. Potem była przerwa, teraz wznowienie i cały czas kolejne pytania.
Tak, komisja trwa. Tak, słyszałem teraz, że coś jest mowa już o prokuratorach, także ja nie chcę przesądzać wszystkiego, ale to, co słyszałem na początku, no po prostu to się broni, to, o czym mówi Zbigniew Ziobro. To jest szukanie dziury w całym, no na przykład kwestia zakupu Pegasusa, tak, z tego finansowania z Funduszu Sprawiedliwości. <clears throat> No warto przypomnieć, że w Polsce służby specjalne, i to jest stwierdzony fakt, były finansowane, znaczy pewne zakupy, tak, w służbach, nie że służby, ale pewne zakupy w służbach, na przykład z funduszy norweskich. Także no, gdyby chcieć być tak rygorystycznym jak oni tutaj, jak Platforma Obywatelska chce, no to sporo ludzi powinno być zamkniętych, związanych ze służbami.
A ten model, który retoryczny, który przyjął Zbigniew Ziobro, czyli mówiąc, Pegasus to nie jest nic złego, to jest skuteczne oprogramowanie, dzięki któremu możemy ścigać najważniejszych przestępców, także tych o zabarwieniu politycznym. I tutaj długo mówił minister Ziobro o przypadku sprawy pana ministra Nowaka, któremu dopiero co sąd zdjął zarzuty, jeżeli chodzi o wątek polski. No i potem sprawa Polnortu i Romana Giertycha plus rosyjskie wątki i rzeczywiście pokazywanie, że kto się boi Pegasusa, ten kto być może kradnie, boi się Pegasusa.
Mhm. To ja bym się w ogóle skupił na takich technikaliach, takich rzeczach elementarnych, bo to może warto Państwu wyjaśnić. To, w jakich sprawach można stosować w Polsce kontrolę operacyjną, Pegasus jest jednym z narzędzi, tak? Taki zwykły podsłuch w sensie prawnym to jest dokładnie ta sama kategoria środków, czy taki podsłuch na telefonie. Z punktu widzenia prawa, no to to jest ogólnie rzecz biorąc kontrola operacyjna. I kiedy to można stosować? Jest po prostu pewien katalog przestępstw określonych w ustawach, kiedy można takie rzeczy stosować i tyle. I tak naprawdę To jest jedyne kryterium. Więc jeżeli się na przykład toczy sprawa, nie wiem, z artykułu 231 przekroczenie uprawnień, niedopełnienie obowiązków, to z tego co ja pamiętam, tam można stosować środki kontroli, tak? Takie sprawy mogą być i prawdziwe, poważne, i takie trochę naciągane, ale z formalnego punktu widzenia, no jeżeli jest wszczęcie w danym kierunku, to po prostu, znaczy źle mówię, bo kontrola operacyjna jest zazwyczaj czymś pierwotnym względem śledztwa, tak? To najpierw służby no, mają jakieś sygnały, że gdzieś coś się źle dzieje, stosują tą kontrolę operacyjną za zgodą sądu, no i urobek z tej kontroli jest wykorzystywany przez prokuraturę w śledztwie. I to się musi toczyć, żeby to legalnie można było zastosować, to muszą być jakieś podejrzenia dotyczące przestępstw z danego katalogu. I wszystkie te sprawy, które tu były, się mieszczą w tym po prostu, w tych katalogach. Jeżeli teraz ta strona rządowa twierdzi, że to były, no że na przykład te kontrole nic nie wykazały, tak? Bo to też tu padały takie, ja nie wiem, czy dzisiaj na komisji, znaczy do tego momentu, kiedy nie słuchałem, to nie padało, ale wielokrotnie wcześniej to podnoszono, że te kontrole nic nie wykazały. Większość kontroli operacyjnych nic nie wykazuje. Gdyby stosować takie kryteria, że kontrola nic nie wykazała, więc popełniono przestępstwo, no to w ogóle należy zamknąć służby, organy ścigania na kłódkę, bo to większość kontroli nic nie daje. Na przykład podsłuchów na telefon. Zakłada się komuś tak zwany kabel i się słucha, słucha i nic z tego nie wynika. Więc tak to po prostu wygląda co do jakichś takich realiów procesowych. No to są zarzuty absolutnie wyssane z palca. Jedyny taki zarzut, który mnie tu tak, no znaczy, to można podejść, że coś jest, że można się zastanowić, czy to...
No tam, gdzie komisja, to są przecieki. Że podsłuchiwano Pegasusem służby, służby zdobywały informacje, one były nieprocesowe, ale były medialne.
No ale kiedy to wykorzystywano takie coś?
No to już jest inwencja posłów koalicji rządzącej śledczych mówiących o sprawie Brejzy na przykład.
No w sprawie Brejzy rzeczywiście się pojawiły publikacje w mediach. Ja dowiedziałem się z którejś z tych poprzednich komisji, że było wszczęte śledztwo w tej sprawie i ono chyba nic nie wykazało. Zostało chyba umorzone z tego, co kojarzę, tak to zostało powiedziane. No więc tu nie ma żadnych jak gdyby no żadnych po prostu jakichś konkretów. Znaczy ja jako taki człowiek, który stara się myśleć propaństwowo, no to bym powiedział, że to źle, że w mediach się pojawiają przecieki z toczących się postępowań. To nie jest dobre. Ale tak się po prostu dzieje. No to jest taka praktyka znana w Polsce od lat. Więc czy to jest coś związanego samo w sobie z Pegasusem?
No nie wydaje mi się. Z drugiej strony, z punktu widzenia dziennikarza, <laughs> oczywiście, jeżeli po prostu masz jakieś informacje z takich czy innych względów, no to dla dziennikarza to jest kąsek, który on chwyta i wykorzystuje. No tutaj jest trochę ten interes dziennikarski jest sprzeczny z interesem śledztw bardzo często. No. Natomiast no, czy to jest, czy przypadek publikacji dotyczących państwa Brejzów to jest jeszcze powód, żeby podpalać polskie służby specjalne i państwo? No nie wydaje mi się. Śledztwo było, oni teraz rządzą, ich ekipa, rządził Bodnar, teraz pan Żurek i tak dalej. Mają wszystkie narzędzia, żeby te sprawy wyjaśnić. To jest jeszcze właśnie moim zdaniem bardzo istotne, bo kiedy jest potrzebna komisja śledcza? No wtedy, kiedy po prostu są jakieś okoliczności takie.
Kiedy państwo nie działa. Zawsze mówiono, kiedy prokuratura, śledczy nie dają sobie rady, bo jest takie splątanie także politycznych czynników, że paraliżuje organy ścigania, no i stąd właśnie potrzebna jest publiczna debata przez polityków prowadzona.
Tak. No właśnie, to ja bym sobie mógł wyobrazić taką sytuację, że załóżmy, że ta ekipa nie zrobiła tego zamachu na prokuraturę i tam ciągle rządzi Dariusz Barski i tak dalej i oni robią komisję śledczą, bo mówią, my nie wierzymy tej prokuraturze. No dobra, okej, może być. Oni mają wszystko w rękach, mają prokuraturę, mają służby, jak widać sądy raczej chyba też im sprzyjają niż obecnej opozycji. To po jakiego diabła ta komisja, ja się pytam. No to w ogóle to sama koncepcja tego jest po prostu kompletnie poroniona.
To w takim wypadku jeszcze tą linię narracyjną Zbigniewa Ziobro, byłego ministra sprawiedliwości, teraz posła i wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości, przedstawmy. Ścigałem przestępców, to nie moja wina, że niektórzy z nich byli współpracownikami Donalda Tuska. Celny cios, Nowak, Giertych, politycznie już wiem, że pan redaktor w prawie raczej siedzi niż w polityce, ale cała ta rozmowa, żeby już nie mówić o przesłuchaniu, skoro to jest wątpliwe, no to jest właśnie rozmowa polityczna pokazująca gdzieś tam ze służbami, z prawem w tle, pokazująca, kto tu jest szeryfem i kto tu kogo ściga, kto ściga przestępców, a kto ich chroni. No bo oczywiście śledczy mówią, wyjaśniamy bardzo niebezpieczne działania państwa PiS wobec obywateli z takim nadatkiem, że każdy z nas mógł być podsłuchany Pegasusem i Zbigniew Ziobro każdego z was, drodzy Polacy, mógł inwigilować i zaglądać wam do komórki i nie tylko. Chodzi o telefon oczywiście, a nie o szopę.
No z tymi politykami to tak trochę jest. No jeszcze mógłbym do tego katalogu, zastrzegam, że opieram się na wiedzy medialnej, a nie jakiejś takiej, że tak powiem, z akt. Podobno na przykład sprawa pani Wrzosek to też była na Pegasusie. Przynajmniej tam był stosowany Pegasus. Znaczy dokładnie rzecz biorąc, to chyba te słynne, przynajmniej część z tych słynnych jej jakichś tam wpisów to była chyba z zabezpieczenia takiego smartfona konwencjonalnego, ale tam chyba, ja nie wiem, z tego, jeśli dobrze pamiętam, media, PiS, które spekulowały, to chyba też tam był Pegasus.
Tak, w sprawie działalności i przebiegu dokumentów, jakie pani prokurator Wrzosek czyniła, które budzą wątpliwości.
Więc Mhm. Tak, no więc tu mamy, no i gdzie jest pani Wrzosek? Ja ostatnio słyszałem, czytałem jakiś artykuł Onetu, bodajże redaktor Gałczyński, która nie wiem, czy złośliwie, czy przypadkiem na zasadzie błędu freudowskiego wprost nazwała panią Wrzosek osobą związaną z obozem rządowym. No ona jest prokuratorem, <laughs> no jasnej cholery.
Ale jest też radcą.
Powinna... Tak, generalnym, tak, w ministerstwie.
Jest też radcą w prokuraturze, więc taką pełni dwuznaczną funkcję.
Tak, no więc dwuznaczną. I jakoś tak dziwnie jest, że właśnie te sprawy z tym Pegasusem, właśnie te najbardziej znane, to rzeczywiście ogniskują się wokół ludzi, czy to polityków czynnych, czy związanych z Platformą. No moim zdaniem Zbigniew Ziobro trochę ma rację. No ludzie, miejcie pretensje sami do siebie. No. Pan Nowak siedział 9, jeśli dobrze pamiętam, miesięcy w areszcie. Kilkukrotnie orzekały warszawskie sądy o stosowaniu tego środka zapobiegawczego, tak? Bo to mamy tak, tą procedurę, że jest skierowanie wniosku przez prokuratora, zażalenie i co 3 miesiące powtórka, tak? Czyli to on jakoś to liczyłem nawet dzisiaj, nie wiem, chyba z 6 czy 7 razy sądy orzekały o stosowaniu tego środka, a kiedy orzekły, że pan Nowak może wyjść, to nie dlatego, że któryś sędzia stwierdził, że słuchajcie, nic tu nie ma, tylko stwierdził, że no już miałeś, prokuratorze, wystarczająco dużo czasu na zgromadzenie materiału dowodowego, zmierzaj w stronę aktu oskarżenia. To tak było. Więc wydaje mi się, że w ogóle ta teza Zbigniewa Ziobro, że ten środek był skuteczny i państwo na tym skorzystało, no po prostu się broni, tak? Z informacji medialnych wynika...
A śledczy, jak oglądałeś, drogi redaktorze, ile? 3 godziny? Ponad 3 godziny tego przesłuchania. Zresztą na tyle była zgoda, ale Zbigniew Ziobro uznał, że na tyle dobrze mu ta dyskusja politycznie idzie, że chętnie przedłuży i wrócił po przerwie i dalej odpowiada na pytania posłów.
Mhm.
Wyszedł na tarczu, dało się politycznie rozegrać sprawę Pegasusa, odwrócić pewną narrację, która była do tej pory dominująca, bo jednak ta narracja obozu władzy w sprawie Pegasusa była dominująca.
Ja byłem zszokowany początkiem tej komisji, bo jednak, okej, komisja nie jest sądem oczywiście, no ale to jest jakiś organ, jak sama nazwa wskazuje, śledczy, no tam powinien być jednak jakieś przynajmniej pozory obiektywizmu, tak? To jednak ma taką formułę nawet i od filmu, tak?
A zaczęło się od oświadczeń politycznych.
Że ja zasiadłem sobie przed telewizorem, jednak standardem w tych poprzednich komisjach było to, że tam, nie wiem, było jakieś tam przedstawienie tych świadków i tak dalej i oni mieli ten czas na swoją wypowiedź. To wyglądało w miarę normalnie, w miarę, te takie samo rozpoczęcie. Potem oczywiście pani Sroka W większości tą siatką się co chwila wtrącała, no ale powiedzmy tam początek był w miarę normalny. A tu początek to był wyświetlenie wywiadu ze Zbigniewem Ziobro, czy jakiegoś tam, nie wywiadu, tylko konferencji chyba, gdzie on coś mówił o Pegasusie, że to konik ze skrzydłami. I od tego się całe to przedstawienie rozpoczęło, co nadało mu temu wydarzeniu taki rys po prostu takiego linczu politycznego na wrogu politycznym albo jakiegoś cyrku, no a nie przesłuchania przed organem sejmowym, który jednak no, powinien być takim, no mieć takie przynajmniej cechy takiego trochę quasi sądu, mówię nie w wymiarze jakichś uprawnień, tylko w wymiarze powagi, tak? A zrobili z tego kompletny cyrk i już wtedy, tak mi się wydaje, to jest moja oczywiście ocena, że Zbigniew Ziobro mógł budzić taką sympatię wśród ludzi, bo on się po prostu zachowywał racjonalnie. No, zarzucił posłom, no, że jesteście skrajnie nieobiektywni, robicie tu na mnie jakieś po prostu jakąś egzekucję i to jest po prostu nie fair. Także już sam początek był bardzo, bardzo zły, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o wiarygodność komisji pani Sroki.
Jeżeli chodzi o to, jak sobie ta komisja będzie poczynać. No dobrze, czegoś się dowiedzieliśmy, dowiedziałeś czegoś nowego. No, wiele osób wskazuje, że tam było parę nowych wątków, szczególnie jeżeli chodzi o Romana Giertycha, aferę Polnordu. Zbigniew Ziobro podał kwotę, że tu nie chodzi o 73 czy 90 kilka milionów złotych wyprowadzonych, ale cała afera to jest około miliarda złotych, które gdzieś znikło. Pokazywał mechanizm, jak żona ochroniarza Romana Giertycha, niejakiego pana Foki, pseudonim oczywiście to jest, a nie nazwisko, założyła firmę i ta firma w 8 dni nagle przy minimalnym możliwym przy założeniu firmy kapitale zakładowym 5000 złotych nagle zrobiła interes w ciągu 8 dni na 20 milionów złotych i potem się przestała funkcjonować.
Mhm. Tego akurat fragmentu nie słyszałem, może nie wiem, wyszedłem gdzieś, ale to jest tak, że no jeżeli z materiałów z kontroli coś wynika, to po prostu tak niezbicie wynika, to ląduje to w zarzutach. Więc z punktu widzenia takiej pragmatyki prokuratury, no to po prostu no jeżeli w zarzutach nie było miliarda, no to nie ma miliarda w sensie takim procesowym, tak? Natomiast w ostatnim czasie jednym z takich bardziej zaangażowanych krytyków Romana Giertycha stał się dziennikarz Leszek Kraskowski. On o tym pisze, tak? I on jak gdyby on sugeruje, że no właśnie w tym kierunku, co ty mówisz, tak? Że tam chodzi o wiele, o wiele, wiele większe pieniądze, więc ja nie słyszałem tego w tej wypowiedzi Zbigniewa Ziobro, czy on mówił o Pegasusie, czy mówił tak w takim bardziej publicystycznym tonie, co tam może być w grze, tak? No więc Ciężko mi to oceniać, ale ja nie sądzę, żeby Zbigniew Ziobro jako jednak doświadczony urzędnik i prokurator generalny mówił, zdradzał tu jakieś tajemnice śledztwa w tym zakresie. Podejrzewam, że raczej chodziło o jakieś tropy takie, nazwijmy to, tak, które się tu mogą pojawiać, choćby z tych Leszek Kraskowski, tak mi się wydaje, że on chyba sam sugerował, on chyba był świadkiem w ogóle w tej sprawie. Nie wiem, czy.
Sugerował tak rzeczywiście na antenie również naszego radia, podawał, jak ten afera Polnortu wyglądała.
Tak.
Krause, Giertych, duże pieniądze.
No i te rosyjskie tropy, tak? Tam były...
Tak, o czym też dzisiaj mówił Zbigniew Ziobro i to wszystko udało się mniej więcej nakryć z udziałem Pegasusa.
Mhm.
No i stąd właśnie to oprogramowanie jest tak nielubiane przez obecną ekipę, bo nie jeden polityk bliski związany z premierem Tuskiem, z Platformą mniej lub bardziej właśnie poległ przez to, że służby miały między innymi takie mechanizmy operacyjne.
No tu jeszcze warto na jedną rzecz zwrócić uwagę. Nikt, proszę Państwa, jak Sławomir Nowak trafił do aresztu, przecież sądy miały, sąd, który orzeka o areszcie, ma możliwość zapoznania się z całością materiału dowodowego. Na tym takim pierwszym posiedzeniu tam czasu jest mało, tak? Bo to wygląda tak, że ktoś jest zatrzymany, można go na 48 godzin zatrzymać, potem w ciągu 24 godzin sąd musi zdecydować w te czy we w te. Zamykamy czy wychodzi. Natomiast jak już są potem zażalenia, to sąd ma na to więcej czasu. No, nikomu jakoś wtedy to nie zaświtało w głowie, tak, że to są jakieś po prostu, że coś tu nie gra, tak, tym sądom, które, no to są przecież doświadczeni sędziowie, którzy orzekają w takich sprawach, nawet jak są to często osoby kontrowersyjne co do jakichś różnych działań, typu sędzia Tuleja, czy ktoś taki, czy nie wiem, czy no, wspominam o nim, bo on sam się przyznał, że prawdopodobnie kiedyś stosował
Zgadzał się na...
Tak. Ale to nie można tym osobom odmówić doświadczenia. Nic im nie zaświtało, że coś jest nie tak. No, nie zaświtało im dlatego, bo nic nie było nie tak. Bo po prostu ustawa, czy to o policji, czy o CBA, bo tam w tych ustawach są zapisane te przepisy dotyczące kontroli. To są bardzo ogólne sformułowania o urządzeniach końcowych i tak naprawdę wszystko pod to można podciągnąć. Przypomnę też, że w Sądzie Najwyższym, który jest w sprawach dotyczących służb wojskowych sądem drugiej instancji, przy wnioskach, kiedy sąd pierwszej instancji nie wyrazi zgody na zastosowanie kontroli operacyjnej, to wtedy Sąd Najwyższy jest sądem drugiej instancji i tam zapadały wyroki o zgodzie na stosowanie Pegasusa z udziałem starych sędziów, takich no bardzo poważanych po tamtej stronie, typu na przykład sędzia Laskowski, tak? I no, proszę sobie wyobrazić, jeżeli sprawa ląduje w drugiej instancji i mamy naprawdę tych sędziów takich no którzy są na pewno bardzo doświadczonymi prawnikami, no to teza, że on po prostu w ogóle nie wiedział, z czym ma do czynienia, no to to jest po prostu tak, człowiek, który coś takiego mówi, to sam z siebie robi idiotę. No.
To
On może nie wiedział, że to się nazywa Pegasus, bo to tak przecież nie funkcjonowało. Zresztą Zbigniew Ziobro mówił dzisiaj wielokrotnie, że to, że no to jest jakaś taka nazwa bardziej dziennikarska, można powiedzieć, ale w tych orzeczeniach w Sądzie Najwyższym zapadały takie stwierdzenia, bo tam przedmiotem sporu było to, czy kontrolę operacyjną się sąd orzeka na jakiś okres wskazany, tak? Od do. Natomiast no, państwo wiedzą z tych informacji medialnych, ja też to wiem tylko z informacji medialnych, że Pegasus pozwala na przejęcie całej kontroli nad urządzeniem. Czyli jeżeli my mamy zdjęcia na przykład z 10 lat, no to zasysa się wszystko. I to z tego co wiem był przedmiot sporu dotyczący tej kontroli. I ci starzy sędziowie w Sądzie Najwyższym stwierdzili, że można zassać wszystko. Czyli poszli jak gdyby po linii służb, tak? Że jeżeli jest zarządzona kontrola, to można zassać wszystko. I ja uważam, że to jest zdroworozsądkowe. No bo, szanowni państwo, no jeżeli, nie wiem, no robi się komuś na przykład przeszukanie w domu na przykład, tak? Jakiemuś tam podejrzanemu i sprawa dotyczy działań z ostatniego roku, ale tam na przykład podczas tego przeszukania wyjdą jakieś dowody innych przestępstw, to co, to mamy na to nie patrzeć, tak? Bo to jest po prostu zgoda na przeszukanie, nie wiem, w piątek 13, tak? No to jest jakaś kompletna bzdura, no. Także nawet ten Sąd Najwyższy i ci starzy sędziowie no, wbijają tu po prostu nóż w plecy całej tej narracji. To się po prostu pod każdym względem sypie. Jedna rzecz, która budzi takie moje trochę dwuznaczne odczucia, no to jest kwestia, jeżeli tak było, bo ja nie wiem, czy tak było. Gdyby to było tak, że serwery są w Izraelu tego oprogramowania. Okej, no lepiej pewnie, żeby były w Polsce i żeby to oprogramowanie w ogóle było polskie. No ale z drugiej strony ja nie znam, nie słyszałem o żadnym przypadku którejś z tych kontroli, a przecież one były też w sprawach szpiegowskich, tak, żeby po prostu, żeby rozpracowanie się nie udało. Bo coś, nie wiem, bo jakiś był przeciek czy coś. To w tych takich głośnych sprawach dotyczących Rosjan, o których wiemy z mediów, że one były za pomocą Pegasusa, to się wszystko udawało, tak? Więc to też trochę, no, jakoś tam, no, okej, ktoś mógłby oczywiście powiedzieć, że dla wywiadu to niektóre informacje są cenne, tak po prostu nie wiadomo, kiedy to się wykorzysta. No to, że nie było żadnych wycieków, to nie znaczy, że ktoś tego nie zassał gdzieś bokiem i nie wykorzysta. Okej, można tak powiedzieć, ale z drugiej strony wojsko też wykorzystuje różne systemy elektroniczne na licencjach, tak? I wielokrotnie się mówi, że ktoś ma jakieś narzędzia, a nie ma kodów, tak?
ale jednak one działają. No to krótka, szybka konkluzja, panie redaktorze.
Jeżeli...
Jak opisać dzisiejsze przesłuchanie? Kto wychodzi z tarczą, kto za tarczą, kto z tarczą, kto wygrał, kto przegrał i czego się dowiedzieliśmy więcej?
No, zastrzegając, że się przesłuchanie nie skończyło albo kończy, ja nie znam wszystkiego, no to co widziałem, jednak Zbigniew Ziobro, bo po prostu stawił się przed tą komisją i zeznawał, chociaż, znaczy zeznawał, no w tym rozumieniu, w tym zastrzeżeniu własnym, że, ale rozmawiał z nimi, tak?
To
Szczerze, otwarcie, obszernie przedstawił argumentację taką dotyczącą po prostu no, tego interesu państwowego stosowania tego Pegasusa, po co to w ogóle, czemu to służyło. A z drugiej strony, no raz, że ten początek złośliwy, o którym mówiłem, taki no niesympatyczny, to moim zdaniem ludzie jednak lubią, moim zdaniem, obywatele lubią ludzi sympatycznych. Tak mi się wydaje, że w ogóle takich krzykaczy,
a taki od razu wejście z polityką, którym to nie pomogło.
a wbrew pozorom Zbigniew Ziobro, mimo że taką gębę mu się przyczepia, to jest, tak jak dzisiaj było widać, to jest sympatyczny facet. No więc ja myślę, że jak ktoś tak w taki sposób bez jakichś przednastawień to oglądał, no to zobaczył merytorycznego, sympatycznego posła, a z drugiej strony ludzi, którzy szukają dziury w całym, ciągle się po prostu pytają jakieś szczegóły, tego nikt w ogóle nie rozumie, tak? To my to oglądamy zawodowo, a taki przeciętny człowiek, to guzik go to obchodzi po prostu i jedzie na takich wrażeniach. No ja miałem wrażenia, że mamy po prostu takich jakichś po prostu niedobrych, złych ludzi, którzy szukają jakichś haków na siłę, pytają jakieś różne rzeczy niezrozumiałe i tak ja to widzę.
O czym mówił Jakub Pilarek. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Wejdź na inpuris.com.pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.